Dlaczego twój toksyczny partner, partnerka traktuje innych lepiej niż ciebie? Czy kiedykolwiek zastanawiałaś, zastanawiałeś się, dlaczego toksyk potrafi być uroczy dla całego świata, a dla ciebie pozostaje zimny, krytyczny lub obojętny? To nie przypadek, to strategia. I choć boli jej zrozumienie, może stać się twoją supermocą. Wyobraź sobie teatr, w którym toksyk jest reżyserem, a ty jedną z wielu postaci na scenie. Dlaczego inni dostają rolę ulubieńców publiki, a ty drugoplanową postać z tragiczną linią dialogową? Odpowiedź tkwi w dwóch słowach: kontrola i zaopatrzenie. Zły człowiek potrzebuje zasilania, emocjonalnego paliwa, które czerpie z podziwu, uwagi lub konfliktu. Aby je zdobyć, stosuje cykl idealizacji i dewaluacji. Ty prawdopodobnie jesteś już w fazie dewaluacji, a inni wciąż w strefie iluzji. Faza pierwsza. Idealizacja. Kiedy świat staje się różowy dla innych. Gdy psychofag poznaje nową osobę, rzuca na nią czar, komplementy, intensywną uwagę, pozorne zrozumienie. To etap, gdy inni są traktowani lepiej, bo są świeżym źródłem zasilania. Przykład. Nowa koleżanka w pracy dostaje od narcystycznego szefa pochwały publicznie, podczas gdy twoje osiągnięcia są pomijane. Dlaczego? Ona jeszcze nie wie, że to pułapka. Manipulator, manipulatorka buduje swój wizerunek poprzez innych. Im więcej entuzjazmu wzbudza w nowych ludziach, tym silniejsza jego, jej maska doskonałości. A ty jesteś już prześwietlony wzdłuż i wszerz. Widzisz jego, jej słabości, więc stajesz się niewygodny. Faza druga. Dewaluacja. Dlaczego akurat ty? Gdy toksyk czuje, że masz go na widelcu, na przykład znasz jego, jej prawdziwe oblicze, uruchamia mechanizm obronny, umniejszanie twojej wartości. To nie oznacza, że jesteś gorszy, a wręcz przeciwnie, jesteś dla niego zagrożeniem. Im bardziej się starasz zasłużyć na jego, jej uznanie, tym bardziej on, ona odpycha cię, by utrzymać władzę. To jak gra w kotka i myszkę, gdzie nagrodą jest twoje zaangażowanie. No dobrze, ale dlaczego inni wciąż dostają lepsze traktowanie? Bo jeszcze nie odkryli prawdy, tak jak ty czy ja. Manipulator doskonale wie, że gdyby i oni przestali go, ją idealizować, straciłby kontrolę. Dlatego rozdaje cukierki, dopóki ktoś ich nie zatruje. Trzeci akt. Manipulacja porównaniami. Toksyk celowo wzmacnia twoje poczucie bycia gorszym poprzez publiczne kontrasty. Zobacz, jak Kasia zawsze się stara. Gaslighting czy triangulację, czyli włączanie osób trzecich do konfliktu. To nie jest przypadek. Celem jest wywołanie w tobie poczucia rywalizacji, abyś walczyła, walczył o jego uwagę, zamiast skupić się na własnych potrzebach. Co kryje się za tą maską? Strach przed tobą.
Paradoksalnie, im bardziej autentyczna jest twoja relacja z toksykiem, tym większy w nim lęk przed odrzuceniem. Gdy widzi, że możesz go, ją opuścić, dewaluacja staje się narzędziem samoobrony. Badania pokazują, że źli ludzie często mają kruche ego ukryte pod płaszczem arogancji. Twoja bliskość odsłania ich słabość, więc wolą trzymać cię na dystans. Podsumowanie. To nie ty przegrywasz, to oni grają w grę, której nie da się wygrać. Toksyk traktuje innych lepiej, bo jego jej świat to wieczna audiencja. Każdy jest aktorem, a każda relacja scenariuszem. Gdy zrozumiesz, że jego jej uśmiech dla innych to tylko kwestia czasu, przestaniesz czuć się przegrany. Twoja wartość nie zależy od tego, jak widzi cię psychofag. A jeśli nadal potrzebujesz dowodu, spójrz w lustro. Jesteś osobą, która szuka odpowiedzi, by się uleczyć. A to już czyni cię nie do zatrzymania.